Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie makietę pod tytułem Powstanie Warszawskie tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. No to zaczynamy. Przed chwilą wybiła godzina siedemnasta. No nie tak przed chwilą, bo jest siedemnasta dwadzieścia. Nie mam tu pod ręką zegarka, a y, nie wyświetla mi się w nagrywaniu, ale mniejsza. Y, no, dzisiaj Powstanie Warszawskie, tak pierwszego sierpnia dzisiaj. Y, No, zaczynamy bez biadolenia. Y, Makieta y, ogółem jest y, szeroka. Y, nie jest kwadratem, jest prostokątem. Zaczniemy może od pierwszego beżowego budynku. Jest tu radio przymocowane do ściany i dwóch powstańców. Jeden tutaj coś krzyczy do tego za nim. Prawda, nie wiem, nie damy rady, tak, bo tutaj widać y, ciężki atak niemiecki odpierają. Ten powstaniec ma tu D P dwadzieścia osiem. Dwa magazynki tutaj talerzowe do niego. Mały składzik granatów, lornetka tu leży. O, sorry, ostrość. Tutaj widzimy kolejnego powstańca z niezbyt pozytywną miną, który też z pomocą M P czterdzieści odpierają tam niemiecki atak. Tutaj jest hełm niemiecki, jakiegoś Niemca zabili. A, i ten jeszcze tutaj woła, żebyście zostawili suba. <laughs> Tu widzimy główną scenę, jest to barykada. Widzimy pierwszego powstańca z Panzerfaustem. Najprawdopodobniej z batalionu Zośka wszyscy są tutaj trzej. Obsadzają tą barykadę, bo ma on panterkę. Taki Panzerfaust. Widzimy, wychyla się z tymi szelkami. Jeszcze kolejny powstaniec, również z nową minką, bo tamten też miał nową. To również żołnierz batalionu Zośka, prawda, z hełmem niemieckim, ale z polską flagą na nim naszytą, ze stanem. I ostatni żołnierz to prawdopodobnie również żołnierz batalionu Zośka, choć ten już panterki nie ma. Też wyposażony w stena z już starszą minką, ale równie ciekawą moim zdaniem. I tutaj najmniejsza chyba część makiety, no nie no, druga najmniejsza, druga, druga największa, druga najmniejsza. Przedstawia ona tutaj taką zagruzowany, zagruzowany budynek, prawda, mikrobarykadkę w nim i dwóch powstańców broniących się przy niej. Z Mauserem widać nie ma zbyt tęgiej miny też. Siedzi, strzela coś tam zza barykady do Niemców. Drugi to starszy pan z Browningiem. W no czapce takiej, nie jest to rogatywka, ten ma rogatywkę. No czapce, nie wiem jak ją nazwać, oficerka, o. Chociaż nie jest to oficer, trzyma on tego Browninga i strzela. Tak prezentuje się cała makieta.
Czekajcie, ostrość wyłapię. Dobra, tu widzimy jakiś znak, niemiecka ulica, prawda, tłumaczona na niemiecki. Tu jest składzik, tak są granaty, są miny, są pociski, bagnety, amunicja, lornetki, dużo. Tutaj jest, y, też jest składzik, tylko ten skrzynek. Tu y, czerwony płonący budynek. No, tutaj barykadka, prawda. Tak prezentuje się cała makieta. Jak, a jak powstaniec mówi do was, żebyście zostawili suba, to lepiej to zrobić, co bo on użyje tego D P dwadzieścia osiem. Także dobrze wam radzę, zostawiajcie suby. <laughs> I tak już na poważnie, naprawdę lecimy do pięćdziesięciu subów, dobra, będzie super. Jak dobijemy, tu jeszcze są jakieś skrzynki, bo rozrzucane worki z piaskiem, gruzy. Tak prezentuje się cała makieta. No to w zasadzie tyle. A, i z ogłoszeń parafialnych przygotowuję makietę bitwy pod Prochorówką, prawda, bo trochę Kurska przegapiłem, no. Prochorówkę też, no więc wypadałoby nadrobić zaległości. Mam tu ją obok, ale jeszcze nie zapowiadam, no nie pokazuję wam. No to cześć, zapamiętajcie dać lajka, no suba, suba, suba. No jak już musicie, to łapka do, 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 ale zawsze w górę, pamiętajcie, nawet jak się nie podoba. <laughs> Dobra, cześć. Cześć. Pa. Pa. Pa.